Dobry wieczór, moi drodzy. Mamy dzisiaj sobotę wieczór. Zachciało nam się bloku, jak z, za dawnych lat. Także postanowiliśmy na szybko zrobić i postanowiłam, że Wam nagram. Będziemy potrzebować tak, dwieście pięćdziesiąt gram masła roztopić w rondelku. Już niech sobie się topi. Mleko y, pełne. Takie, y, ja używam tego niebieskiego, bo najlepsze jest do tego. czterysta gram. Y, cukier z wanilią lub wanilinowy. jedna czwarta szklanki wody, szklanka cukru, herbatniki i kakao. My dodajemy tylko herbatniki, można do tego dodać jeszcze żurawinę, jak ktoś lubi. U nas nie lubią także rodzynki, dlatego my tylko dodajemy herbatniki. I foremka wyłożona papierem, nie jest natłuszczona ta foremka, żeby się papier trzymał, to najlepiej go po prostu wygnieść i wtedy on się trzyma, nie wychodzi tak. Także roztapiamy to masło. Do rozpuszczonego masła wsypujemy szklankę cukru. Ten blok jest bardzo słodki, ale bardzo dobry. Ym, teraz dosypujemy do tego cukier wanilinowy lub z wanilią. Ja mam z wanilią. Trzy łyżki kakao ciemnego. I teraz mieszamy to. Ja sobie zmieniłam na rózgę. I teraz trzeba na to wlać yy, tą wodę z takim strumyczkiem. Na tą rękę.
Dobra, to sobie wyłączamy. I teraz podasz mi nożyczki. Yy, teraz to mleko przesypujemy sobie do jakiejś miski. I teraz dodajemy tą masę do tego mleka i trzeba to razem połączyć. Teraz tak gniatamy, żeby to się połączyło. Na pewno jest to kaloryczne, ale od czasu do czasu dlaczego nie? I teraz kruszymy sobie te herbatniki. Jak ktoś chce, to jak mówiłam, żurawinę, rodzynki herbatników, też w sumie według uznania, jak to lubi. Ja sobie przemieszam, zobaczymy. Ta masa jest taka dosyć gęsta. Ja dam jeszcze trochę, bo my lubimy, jak jest tych herbatników. I teraz masę wykładamy do foremki. Ona już teraz gęstnieje. Taka się robi. Zbita.
Co, Leoś? Leoś pieska w telewizji zobaczył. I teraz musimy to tak ubić. I wstawiamy do lodówki, aż się po prostu stęknie. Ja to zostawię na całą noc i jutro będzie można. I trzeba to tak, żeby... I wstawiamy to na noc do lodówki. Tak jak mówiłam, jutro Wam pokażę, jak to wygląda, jak już się to zastygnie. Także na razie dobranoc i do zobaczenia jutro. Dzień dobry, witajcie, mamy niedzielę. Wyciągłam już z lodówki mój blok. Jeszcze taka ten, że go pakuję sobie we folię, tu przykrywam tym papierem, żeby nie naciągło żadnych zapachów z lodówki, bo wiadomo, tu jest dużo tłuszczu, także by mogło później nasiąknąć czy tam wędliną, czy czymkolwiek innym. No i co? Blok gotowy. Powiem Wam, wczoraj go tutaj już wieczorem próbowałam, po, ja wiem, po dwóch godzinach już był dobry do jedzenia. I sobie on jest dosyć. I tak wygląda w przekroju. Zależy tam, co dacie, ile dacie, tak będzie. O. Bardzo dobry, słodki. Za dużo się tego nie da zjeść, ale jest bardzo taki wciągający, się śmiejemy, że no jak ktoś lubi mleko w proszku, to na pewno mu zasmakuje. Także polecam. Łatwy przepis, co prawda kaloryczny, no ale tego nie zje się aż tak dużo. Także jeżeli ktoś zrobi, dajcie znać i życzę smacznego. Także do zobaczenia w następnym vlogu. Pa!